Hejka, witam Was w kolejnym odcinku mojego nieidealnego podcastu, na którym poruszam tematy szeroko pojętego rozwoju osobistego, planowania, self-love i samoakceptacji. Poproszę Was już na początku o zaobserwowanie podcastu. Jeśli słuchacie mnie na Spotify, to ocenienie go, a jeśli na YouTubie, to o zostawienie łapki w górę. Jeśli chcecie wesprzeć mnie i mój podcast, to w opisie znajdziecie link, który nazywa się Wirtualna Kawusia i tam możecie postawić mi wirtualną kawusię, wspierając mnie i to, co robię. Pogadamy w końcu o temacie, który Was bardzo interesuje, czyli temat mojej szkoły, ogółem liceum dla dorosłych. Odkąd do niej chodzę, ten temat jest dla Was bardzo interesujący. Wiele z Was miało pytania albo o mój wybór, albo o kwestie organizacyjne i dzisiaj Wam wszystko zdradzę. Bierzcie też poprawkę na to, że w innej szkole może być trochę inaczej niż u mnie, więc coś tam może się nie zgadzać, ale większość rzeczy wydaje mi się, że będzie pewnie w jakiś podobny sposób wykonywana. Zacznę od spraw organizacyjnych, czyli jak zapisać się do takiej szkoły. Musisz najpierw wybrać szkołę, to logiczne. Potem dowiedz się, od kiedy można aplikować. W mojej szkole była to końcówka maja, początek czerwca, jakoś tak można już było zaczynać aplikować. I wydaje mi się, że zazwyczaj tak jest, że to będzie około czerwiec, lipiec, coś takiego. Zdobądź potrzebny kwestionariusz i wypełnij go. Oprócz tego musisz przygotować ze sobą zdjęcie do legitymacji. W mojej szkole musiały być to 3 albo 4 zdjęcia, więc lepiej sobie przygotować bezpiecznie więcej. Kolejna rzecz, którą musisz przygotować, to świadectwa wszystkich szkół. Wszystkich to słowo kluczowe, bo to jest coś, co mnie zaskoczyło, przez co musiałam jechać 2 razy do mojej szkoły, bo okazało się, że muszę przynieść też świadectwo skończenia 6. klasy, ponieważ na 7-8 byłam przeniesiona do innej szkoły. Więc musiałam przynieść 3 świadectwa, a nie tylko 2, no bo teoretycznie ukończyłam 2 szkoły, podstawową i zawodówkę, ale musiałam przynieść świadectwa ze wszystkich. Więc przyniosłam świadectwo ze 6. klasy, z 8. klasy i z zakończenia zawodówki. Kolejny papierek, który warto mieć ze sobą, to jeśli posiadacie coś takiego, to zaświadczenie od psychologów, które wpływają na Waszą naukę, na przykład papiery na dysleksję albo dysortografię. Warto to przynieść na samym początku, bo później można o tym zapomnieć albo mogą Wam nie przyjąć tych papierów. U mnie w szkole na przykład pani z sekretariatu kilkukrotnie podkreślała, że przyjmują jednorazowo wszystkie papiery, potem nie będą ich dobierać, bo nie chcą mieć zamieszania w papierach. Więc warto sobie to wszystko przygotować wcześniej i przynieść to na raz. Też info dla Was, bo wiem, że wiele osób jest zaskoczonych, jak się o tym dowiaduje i nie wie o tym.
Po zawodówce macie prawo przeskoczyć sobie do drugiej klasy liceum, przez co trwa ono o rok krócej. Dużo osób myśli, że ten taki przeskok do drugiej klasy może wykonać tylko w szkole branżowej drugiego stopnia, a tak naprawdę możecie tą opcję wykorzystać też w liceum dla dorosłych, więc nie jesteście ograniczeni tylko do szkoły branżowej. Papiery mamy ogarnięte, więc przechodzimy dalej do informacji, które mogą się według mnie przydać osobom zainteresowanym. Podzieliłam je sobie na punkty, więc będę lecieć troszkę bardziej punktami niż takim jednym ciągiem. Tak więc lecimy z pierwszym. Niektóre licea dla dorosłych dają opcję nauki dziennej. To też może zadziwiać, ponieważ jest bardzo mało ogólnie takich liceów, ale jest kilka. W mojej szkole na przykład to dzienne nauczanie wygląda tak, że macie wtedy lekcje poniedziałek, wtorek, środa od rana do południa. Są też różne rodzaje lekcji weekendowych, czyli tych klasycznych zaocznych. Moja szkoła ma na przykład lekcje co tydzień w piątek i w sobotę, sporadycznie w inne dni tygodnia, wieczorem. A na przykład szkoła niedaleko mnie, do której chodzą moi znajomi, ma lekcje co 2 tygodnie, w sobotę i w niedzielę, praktycznie cały dzień. Więc macie kilka opcji wyboru i jeśli możecie wybierać sobie pomiędzy szkołami, to też warto zastanowić się, która opcja chodzenia na lekcje i pojawiania się w tej szkole będzie Wam bardziej odpowiadać, bo nie wszystkie szkoły mają jeden i taki sam system. Kolejna informacja, jeśli przeskakujecie do drugiej klasy, musicie zaliczyć pierwszą. Nie wszystkie przedmioty, ale tych, których nie mieliście w ostatniej szkole, w jakiej byliście, czyli tych, z których nie macie oceny na świadectwie. Na moim przykładzie wytłumaczę Wam trochę, o co w tym chodzi, bo ja Wam powiem, że jak ja to usłyszałam pierwszy raz, to totalnie nie ogarnęłam, o co chodzi. Ja nie miałam chemii i fizyki, więc nie miałam z tych przedmiotów oceny końcowej na świadectwie, więc musiałam zaliczyć te dwa przedmioty jednorazowym testem jako zaliczenie pierwszej klasy, by mogli mi tam wpisać jakąś ocenę, która właśnie byłaby jako ocena z pierwszej klasy. Trzeba to zrobić w pierwszym półroczu od rozpoczęcia szkoły, bo inaczej Was nie dopuszczą do egzaminów semestralnych, a bez tego Was wyrzucą ze szkoły. Jednak też nie bójcie się, nie zaliczacie wszystkich przedmiotów, bo jak macie na świadectwie ocenę końcową z danego przedmiotu, nie zaliczacie go. Ocena ze świadectwa wtedy jest tą Waszą oceną z pierwszej klasy. Czyli jak ja na przykład na świadectwie miałam z biologii 4, to jako moja ocena z pierwszej klasy z biologii jest ta czwórka i już nie musiałam mieć dodatkowego egzaminu. Kolejna rzecz, którą chcę Wam przekazać, to jak wyglądają zaliczenia. Z każdego przedmiotu musicie wykonać referat z wybranych przez nauczyciela tematów. Nauczyciele zazwyczaj podają to na początku Semestru i macie cały semestr, by napisać ten referat i oddać. To się nazywa tak profesjonalnie prace kontrolne. Dopiero oddanie tych prac pozwala dopuścić Was do egzaminu semestralnego. Egzaminy pozwalają Wam zaliczać semestry i iść dalej w klasach. To nie jest jak w tradycyjnej szkole, że możecie odpaść dopiero pod koniec roku, bo możecie odpaść już pod koniec semestru. Z większości przedmiotów jest tylko jeden test, pisemny albo ustny. Z tego co mi wiadomo, nauczyciel może sobie wybrać, czy chce taki, czy chce taki. Zazwyczaj robią pisemny, bo jest im to łatwiej ocenić i szybsze to jest po prostu dla nich, ale może się zdarzyć, że będziecie mieli ustny. Tylko z angielskiego i z polskiego, tak jak na maturze, macie dwa egzaminy do zaliczenia, pisemny i ustny. Ja mam 8 przedmiotów i 2 narzucone rozszerzenia. Nie wiem, jak przedmioty czy rozszerzenia układają się w innych szkołach. Powiem Wam, jak to wygląda u mnie. Ja mam takich, wydaje mi się, 8 podstawowych przedmiotów, ponieważ mam lekcje z polskiego, matematyki, angielskiego, biologii, historii, geografii, chemii i fizyki, a moja szkoła odgórnie narzuca rozszerzenia z matematyki i geografii, nie dając wyboru. Nie wiem, czemu tak jest, ale tak u mnie to po prostu wygląda. W innych szkołach może będziecie mieli możliwość wybrać sobie rozszerzenia. Nie mam pojęcia, ale nie musicie się i tak martwić o to, jakie rozszerzenia dostaniecie, bo tak naprawdę na maturze możecie sobie te rozszerzenia zmienić. Po prostu z tych przedmiotów, które macie rozszerzenia, będziecie mieli trochę więcej godzin. Lekcje odbywają się jak w normalnych szkołach, ale szybciej. Nauczyciele często pędzą z materiałem, więc dzieje się dużo i szybko. Musicie mieć odpowiednią ilość frekwencji, bo też możecie z tego powodu zostać niedopuszczeni do egzaminów. W zależności od tego, ile macie godzin danego przedmiotu, musicie mieć połowę mniej więcej tych godzin, by mieć zaliczoną frekwencję. Nauczyciele mają w Was w większości przypadków wywalone, więc jeśli sami się nie przypilnujecie, czy to w chodzeniu, czy to w notatkach, czy to w nauce, to nikt za Was tego nie zrobi. Ewentualnie Wasza pani wychowawczyni może coś Was tam pogonić bliżej egzaminów, ale ogółem większość nauczycieli ma to po prostu w dupie. Z rzeczy, które są jak w normalnych szkołach, no to właśnie macie swojego wychowawcę bądź wychowawczynię oraz musicie wybrać trójcę klasową. Przynajmniej u mnie tak było, że trzeba było wybrać przewodniczącego, wiceprzewodniczącego i skarbnika, który nie wiem po co tam jest, ale jest, musi być wpisany. Nie wiem też jak w innych szkołach, ale w większości powinni Wam pozwolić robić notatki na komputerze bądź tablecie. I powiem Wam już taką radę z mojego doświadczenia, że jeśli nie macie sprzętu, na którym da się odręcznie pisać, rysować, to do matematyki i chemii ogarnijcie sobie zeszyt, bo będzie ciężko z tymi wszystkimi wzorami i liczbami, a resztę przedmiotów możecie raczej sobie na spokojnie pisać na jakimś tam laptopie na przykład. Warto też, nawet jeśli wiecie, że Wasza szkoła Wam pozwala, zapytać każdego nauczyciela z osobna na lekcji, czy możecie używać urządzeń do notowania.
Żeby on też czuł, że ma wpływ na to, w jaki sposób będziecie notować. To jest taka po prostu mała porada ode mnie. Kolejna rzecz to nie ma ograniczeń wiekowych. U mnie w szkole jest na przykład jedna z klas, w której są osoby, które mają około 40 lat, a w mojej klasie było kilka osób niepełnoletnich. Te osoby w tym roku jakoś będą miały już tą osiemnastkę, więc pewnie jest jakieś ograniczenie w tą stronę, że możesz być za młody, ale mówię to po to, żeby powiedzieć, ale mówię to po to głównie, żeby osoby, które są już dorosłe, które są starsze, nie wiem, mają tą 30 lub blisko 30 albo ponad, nie bały się iść do szkoły i nie bały się kontynuować nauki, żeby nie myślały, że są na to za stare. Bo wiem, że takie myślenie się pewnie dość często pojawia i tutaj chciałam Wam o tym wspomnieć właśnie dla takich osób, żebyście, jak myślicie o takim liceum, to poszły i spróbowały, bo naprawdę w jednej z klas, która zaczynała rok tak jak ja teraz, czyli w jednej z drugich klas, są normalnie osoby, które są około 40, jak nawet nie po 40, więc naprawdę nie ma takiego odgórnego ograniczenia wiekowego. O legitymację musicie sami poprosić, nie dostaniecie gotowej tak o, bo Wam się należy, jak w normalnych szkołach. Trzeba iść do sekretariatu i wypełnić zaświadczenie o to, że chcecie dostać legitymację, a potem tą legitymację podbija się co semestr. Nie tak jak w szkołach raz na rok, tylko co semestr, bo tutaj z każdym semestrem możecie wylecieć. Dlatego Wasze podbitki są co semestry. I to jest informacja, za którą ja bym zabiła, jakbym się o niej dowiedziała wcześniej, bo bardzo długo czekałam na legitymację, bo myślałam, że ją dostaniemy jak w normalnych szkołach i dopiero łaskawie moja koleżanka mi powiedziała, że trzeba wypełnić zaświadczenie. I też nie chcę Was tutaj przestraszyć tym, że wspomniałam kilka razy, że możecie wylecieć ze szkoły, bo tak często o tym chyba wspomniałam, że może się stworzyć taki obraz, że za każde potknięcie zostaniecie wywaleni z tej szkoły. Nie, to wcale tak nie wygląda. Po prostu jest kilka rzeczy, które trzeba spełnić, żeby zostać dopuszczonym do egzaminu semestralnego. I po prostu ten egzamin semestralny jest waszym takim testem, czy zostajecie dalej w tej szkole, czy nie. Więc jeśli wy do tego egzaminu nie zostaniecie nawet dopuszczeni i więc nie możecie go zdać, no to was po prostu wykreślą i wyrzucą ze szkoły. Ale jeśli chodzi o same egzaminy, albo na przykład o jakieś troszkę mniej frekwencji lub jakieś gorsze oceny, to zazwyczaj nie ma z tym problemu, bo nauczyciele często podciągają oceny, też oni sami nie robią tych problemów, właśnie, że Starają się kogoś na siłę wyrzucić, chociaż no to pewnie też zależy od osoby, bo jak traficie na jakąś wredną nauczycielkę bądź wrednego nauczyciela, to może Wam tych ocen nie podciągnąć, ale ja Wam powiem, że na wszystkich nauczycieli, z którymi ja mam lekcje, to każdy choć trochę podciągał uczniom, którzy było widać, że nie ogarniają. Okej, wydaje mi się, że to wszystko, co chciałam Wam powiedzieć z takich czysto informacyjnych rzeczy, które są według mnie najważniejsze, bo ja bym bardzo chciała je wiedzieć wcześniej, bo niektórych rzeczy dowiedziałam się dopiero w szkole, już w niej będąc i będąc zadziwiona z tego powodu. Przejdę teraz do sekcji pytań, które od Was dostałam, albo dostawałam na przestrzeni czasu, bo ja już te pytania zbierałam od jakiegoś czasu, bo ten odcinek już po prostu miałam zaplanowany, tylko nie wiedziałam, kiedy konkretnie go nagram. Oraz też pojawiło się kilka nowych pytań, bo dałam Wam okienko na Instagramie do zadawania pytań, więc teraz sobie do nich przejdziemy. Pierwsze pytanie to jest pytanie, które pojawiało się ciągle. Ja nie zliczę, ile razy dostałam to pytanie i wydaje mi się, że ja już też kilka razy odpowiadałam na to pytanie na którymś z live'ów, a i tak bardzo często je dostaję. I to pytanie brzmi, dlaczego wybrałaś taką opcję? I wybrałam tą opcję dlatego, że chcę iść na studia, a jestem po zawodówce, dlatego potrzebuję zrobić maturę, więc jak to idzie logicznie, trzeba zrobić liceum bądź technikum. Technikum dla dorosłych nigdy nie słyszałam o czymś takim, jest chyba tylko liceum, więc została mi jedna jedyna opcja, którą musiałam wybrać. I wybrałam też opcję stacjonarnej szkoły, bo chciałam wrócić do szkoły. Tęskniłam za tym kontaktem z nauczycielami albo z uczniami i za tym w ogóle klimatem szkoły i za normalnymi lekcjami. Poza tym normalne lekcje pozwalają mi się więcej i szybciej nauczyć oraz pomagają mi być bardziej systematyczną. Wiem to, ponieważ jak pojawił się COVID i były lekcje online, to nagle cała moja motywacja do nauki dosłownie zniknęła i ja nie miałam nawet chęci włączać tych lekcji online, gdzie to było takim najmniej, najmniej wymagającym zadaniem, a co dopiero uczyć się na jakiekolwiek testy, sprawdziany i tym podobne. Więc ja po prostu wiem, że u mnie lekcje online nie działają i to jest najgorsze, co ja bym mogła dla siebie zrobić. Dlatego też bardzo ważne dla mnie było, żeby pójść do szkoły, która jest stacjonarna. Też teraz słyszałam, że pojawiają się takie opcje jak matura w rok czy coś takiego. Ja tego też nie wybrałam, ponieważ doszłam do wniosku, że nie wiem, czy w rok będę w stanie to wszystko ogarnąć. Bo jeśli chodzi o polski, spoko, tam bym ogarnęła z palcem w dupie nawet w pół roku. Ale jeśli mówimy o angielskim albo o matematyce, to tu już by się pojawił pewnie duży problem w moim wypadku i uznałam, że ja nie chcę przyspieszać, mi się też jakoś bardzo nie śpieszy i wybrałam po prostu taką, można powiedzieć, tradycyjną szkołę i sobie po prostu przeskoczyłam tą pierwszą klasę, troszkę sobie tą naukę skracając. Kolejne pytanie. Jestem ciekawa osób, które tam przychodzą, ich motywacji w tym. I powiem Wam, że motywacja jest naprawdę przeróżna. Są osoby, które zapisują się do tej szkoły i nigdy się w niej nie pojawiają.
Zazwyczaj takie osoby robią to po to, żeby dostać zaświadczenie, że są uczniami i dzięki temu na przykład dostawać dalej alimenty, mieć jakieś ulgi, zniżki, nie wiem, większą wypłatę w pracy, cokolwiek. Są takie osoby. Są osoby, które zapisują się chyba dlatego, że im się nudzi w życiu, bo pojawią się dwa razy na lekcji i już nigdy więcej nikt nic o nich nie słyszał, ani nikt ich nie widział i tak szybko jak się pojawiły, tak jeszcze szybciej zniknęły i nawet nauczyciele nie wiedzą, co się z nimi stało. I po prostu zostają takie osoby wtedy wykreślone z listy po prostu, gdy przychodzi czas egzaminów, bo nie ma z nimi nawet żadnego kontaktu, czy może nie są chorzy, czy cokolwiek. Są też osoby, które po prostu chcą mieć jakieś średnie wykształcenie bez żadnego konkretnego powodu. Po prostu uznały, że chcą i przyszły do tej szkoły i zaczęły się uczyć. I takich osób mam wrażenie, że jest najwięcej, że po prostu uznały, że chcą się uczyć, tak po prostu bez żadnego konkretnego powodu i po prostu chodzą i się uczą. Są też osoby, które po prostu poszły do takiej szkoły, żeby móc jednocześnie pracować. To była ich motywacja, że chcieli i rozwijać się edukacyjnie, ale też móc pozwolić sobie na pracę. Kolejne motywacje to na przykład jest to, że ktoś chce iść na studia i tak jest na przykład w moim wypadku, że ja wybrałam to liceum, bo chcę iść w przyszłości na studia, więc potrzebuję tej matury. I jeszcze taki jeden przykład motywacji, który przyszedł mi teraz do głowy, że niektórzy robią sobie średnie wykształcenie po to, by na przykład móc przejąć stanowisko kierownicze albo po prostu jakieś wyższe stanowisko, które pozwoli im dzięki temu więcej zarabiać. I gdzieś tam dostali na przykład info od szefa, że słuchaj, damy Cię na wyższe stanowisko, ale musisz mieć zrobione to średnie lub musisz mieć maturę, cokolwiek. I idą do tej szkoły ze względu na pracę. Tak więc wydaje mi się też, że każda osoba będzie miała trochę inną motywację, ale to są takie motywacje, z którymi spotkałam się najwięcej razy gdzieś tam podczas różnych rozmów z osobami z mojej szkoły. Kolejne pytanie, czy zaangażowanie nauczycieli jest podobne jak w zwykłej szkole? Powiem tak, nie wiem jak to wygląda w zwykłym liceum, ale jak cofam się myślami do mojej zawodówki czy do mojej podstawówki, to bym powiedziała, że nie, że to nie jest takie same, bo nie wiem jak osoba, która zadaje to pytanie miała, więc powiem o co mam na myśli. W zwykłych szkołach powiedziałabym, że zaangażowanie nauczycieli jest dość duże. Ci nauczyciele będą za Wami biegać, będą za Wami chodzić, będą Wam przypominać o ocenach, będą Wam truć dupę, będą Was może nawet krytykować, co niekoniecznie jest dobre, ale po prostu widać w pewnym stopniu, że im może zależeć na tym, żebyście Wy skończyli tą szkołę z w miarę dobrą oceną, bo będą chcieli Was zmotywować. I na chwilę przerwę, żebyście mi wybaczyli za dźwięki w tle, bo tutaj mi działa zmywarka i ona trochę hałasuje. Wracam do pytania.
Więc powiedziałabym, że nie ma czegoś takiego w szkole dla dorosłych. W szkole dla dorosłych nauczyciel ma na ciebie wywalone. Tak jak Wam już chyba wcześniej wspomniałam. Nikt nie będzie za tobą biegał, nikt nie będzie się o nic prosił, nikt nie będzie niczego ci przypominał. Gdzieś tam wiadomo, jak zbliżają się egzaminy, to nauczyciel przypomni kilka razy, że zbliża się termin na przykład oddania prac kontrolnych, ale nie będzie za konkretnym Mareczkiem latać, biegać i Mareczku trzeba oddać pracę, Mareczku musisz mi dać i tak dalej. Nie ma czegoś takiego. Nauczyciele mają to w dupie. Jeśli Marek sobie sam nie ogarnie pracy kontrolnej i nie przyniesie jej na czas, to nie jest problem nauczyciela, tylko problem Marka. Jakby tam chodzą dorosłe osoby i nauczyciele podchodzą do ciebie jak do dorosłej, odpowiedzialnej osoby, która odpowiada za siebie, bo taką osobą jesteś po prostu po skończeniu 18 roku życia. Wiadomo, na przykład wychowawca, wychowawczyni może za wami trochę latać, bo nawet w niektórych sytuacjach musi polatać, bo musi na przykład się dowiedzieć, czemu cię nie ma w szkole, albo czy będziesz poprawiać egzaminy, czy od razu cię wykreślić. Więc na przykład nasza wychowawczyni w czasie egzaminów, w szczególności po egzaminach, musiała latać za pojedynczymi osobami, bo musiała właśnie się dowiedzieć co i jak, ale ogółem nauczyciele mają Was po prostu głęboko gdzieś. Wiadomo, to też zależy od sytuacji. Jeśli jesteście gdzieś tam bardziej aktywną osobą, gdzieś tam nauczyciel Was polubił, to może jakoś personalnie bardziej, nie wiem, naciskać na Was, zachęcać Was do czegoś, ale ogółem nie ma takiego pilnowania ucznia, jak jest w normalnych szkołach. Więc no, zaangażowanie nauczycieli jest całkowicie inne, bo po prostu podchodzą do Was jak do dorosłych. Kolejne pytanie, ile i czy w ogóle się płaci? Powiem tak, moja szkoła jest darmowa, więc ja za nią nie płacę, ale są też szkoły płatne, jeśli chodzi o licea dla dorosłych. Jednak powiem Wam, że na całe moje okolice mojego miasta jest tylko jedna płatna szkoła, a tak to praktycznie wszystkie szkoły, o których wiem, że są darmowe. Więc nie wiem, czemu przyjęło się, że szkoły dla dorosłych są płatne, bo rzeczywiście jest takie przekonanie, w szczególności u starszych osób, może kiedyś tak było, bo ja jak zaczynałam, jak mówiłam już, że będę szła do tej szkoły i że złożyłam papiery i że czekam na odpowiedź, to dostawałam bardzo dużo pytań, a ile będziesz płacić, a jak z pieniędzmi i tak dalej. I byłam zdziwiona tymi pytaniami, bo na przykład ja nikt z moich znajomych nigdy nie płacił za szkołę dla dorosłych, jeśli wybrał dalszy rozwój edukacji. Wiem, że jest jedna taka szkoła w mieście obok, w sumie w tym mieście, w którym ja mam szkołę, ale to jest inna szkoła i ona jest płatna, ale to jest jedyna szkoła dla dorosłych, o której wiem, że jest płatna. Więc większość szkół raczej wydaje mi się, że jest darmowa, a jak się płaci, Nie mam pojęcia, ile się płaci, więc Wam tego nie odpowiem, ale wydaje mi się, że jak sobie sprawdzicie w Google albo spytacie ChatGPT, to on Wam pewnie odpowie jakąś taką przeciętną liczbę, jaką się płaci za takie płatne szkoły dla dorosłych. Kolejne pytanie to, czy jest WF? I nie ma WF-u, na całe szczęście, bo ten przedmiot byłby tam totalnie niepotrzebny, bo Wy w tej szkole i tak macie mało czasu w porównaniu do tego, ile mają zwykli licealiści, a musicie przerobić ten sam materiał. Więc WF to by był najgorsze, co oni mogliby zrobić, żeby marnować te godziny na coś tak niepotrzebnego. Tak więc nie ma WF-u. Kolejne pytanie, jak to wygląda z rozszerzeniami na maturze? I z tego, co kojarzę, to to wygląda tak samo, jakbyście byli po zwykłym liceum, że możecie sobie wybrać rozszerzenia. No i w zależności od tego, jak macie odgórnie przykazane prawnie, chyba tak mogę to powiedzieć, no to wybieracie tyle rozszerzeń, ile musicie. Teraz z tego, co kojarzę, trzeba wybrać jedno rozszerzenie. No i możecie sobie wybrać więcej, jak chcecie, ale jedno jest obowiązkowe. Jeśli nic się nie zmieniło, bo te sprawy związane z maturami to się potrafią zmieniać średnio co miesiąc. Na chwilę obecną trzeba wybrać jedno rozszerzenie, ale ja aż tak bardzo w tym temacie nie siedzę, więc jak ktoś jest bardziej zapoznany, to może to jakoś bardziej szczegółowo napisać, opisać w komentarzach, bo ja to wiem tylko tak bardzo powierzchownie, no bo ja po prostu maturę będę pisać za 2 lata, a wiedząc, jak to wszystko się ciągle zmienia, uważam, że bez sensu jest siedzieć i rozmyślać o maturze po prostu, bo przez te 2 lata to ona się może zmienić o 180 stopni i te wszystkie zasady z nią związane. Kolejne pytanie, czy planujesz zdawać maturę? Tak, planuję. Po to poszłam do tej szkoły i to jest taki mój główny cel, by tą maturę zdać. Kolejne, jaka jest mniej więcej średnia wieku uczniów? I to Wam powiem, że zależy od klasy. Przynajmniej w mojej szkole jest tak, że mniej więcej w jednej klasie jest podobna średnia wieku. I na przykład te starsze osoby, co Wam wspominałam, że w innej klasie są osoby, które mają 40 lat, to w tej klasie jest dużo osób, które ma około 40, która jest na przykład pomiędzy 30 a 40, czyli dorośli, można powiedzieć, są razem. Potem na przykład jest moja klasa, gdzie u mnie średnia wieku to jest takie 18 lat do tych 25, maksymalnie 26. Chyba jedna osoba u nas w klasie aż ma 26. Znaczy to nie jest średnia wieku, tylko to jest przedział wiekowy. Sorry, pomyliło mi się. Średnia wieku to bym powiedziała, że to jest takie 21-22 lat. Kolejne pytanie i to jest w sumie już też ostatnie pytanie. Dlaczego właśnie teraz liceum? Dlatego, że mnie początkiem 2024 roku olśniło, że chcę iść na studia. Wcześniej nie wiedziałam, co chcę robić ze sobą, a dla mnie matura to jest tylko papierek i uważam, że jeśli ktoś nie widzi sensu albo celu w posiadaniu tej matury, to nie powinien jej robić. Na przykład bardzo nie popieram chodzenia do szkoły, do liceum, tylko po to, bo rodzice tak kazali, bo rodzice chcą, żebyście mieli ten papierek przy sobie. Uważam, że lepiej zrobić sobie przerwę, I samemu odkryć, co chcesz robić i samemu odkryć, czy chcesz robić w ogóle maturę i podążać bardziej swoją ścieżką, ewentualnie zasugerować się opinią kogoś innego. Dlatego ja po zawodówce nie szłam od razu robić maturę, jak wiele w sumie moich znajomych, ponieważ ja nie widziałam w tym celu. Ja nie wiedziałam, po co mi będzie ta matura. Gdzieś tam wiedziałam, że na pewno wrócę do szkoły i zrobię tą maturę, bo ja już kończąc zawodówkę mówiłam, że na pewno będę kontynuować swoją edukację, tylko po prostu nie wiem kiedy, bo właśnie nie miałam tego konkretnego celu. A działanie bez celu jest po prostu dla mnie bez celu, czyli bez sensu. No i gdzieś tam czułam, że chcę iść do liceum, ale nie wiedziałam do jakiego. Żaden pomysł, na który wpadłam, mnie tak nie rozpalał wewnętrznie. Aż właśnie do tego stycznia, około stycznia, bo to nie mówię, że było idealnie w styczniu, ale początkiem 2024 roku naszła mnie myśl, że wiem już, co chcę robić. Chcę iść na studia, a konkretnie wtedy chciałam iść na kierunek social media manager, social media marketing, coś w ten deseń. Po prostu studia związane z social media marketingiem. I w sumie zapisując się do szkoły, zapisywałam się z myślą, że robię tą maturę po to, by iść na te konkretne studia. Jakoś w czerwcu, początkiem lipca zmieniło mi się to. Teraz chcę iść na psychologię. To jest coś, co mnie dużo bardziej rozpala, bo to jest coś, co mnie od bardzo młodych lat mojego życia fascynuje, więc jeszcze bardziej mam ochotę skończyć to liceum, zdać maturę, by w końcu iść na te studia. No i dlatego właśnie teraz wybrałam to liceum, no bo dopiero teraz doszłam do tego, co chcę robić w życiu. I dopiero teraz znalazłam cel, dla którego miałabym robić tą maturę, dzięki czemu mam motywację do nauki i do uczenia się do tej matury. Okej, i to wszystko na dzisiaj. Skończyły już nam się pytania. Ja też wydaje mi się, że powiedziałam wszystko, co chciałam. Jeśli macie jakieś pytania, możecie śmiało pisać w komentarzach, poodpowiadam na wszystko, jeśli będę znać odpowiedź. Jeśli ktoś z Was też chodzi do liceum dla dorosłych albo chodziła, to możecie podzielić się swoimi doświadczeniami w komentarzu. Ja sobie chętnie o tym poczytam. Osoby, które pewnie myślą o pójściu do takiego liceum, też sobie chętnie o tym poczytają. I słyszymy się w następnym odcinku. Bye bye!